A więc cześć, z tej strony ja, netheo, witam was w kolejnym odcinku. Jesteśmy dzisiaj na Murder Mystery wraz z Netełami. Przywitajcie się, Netełowie.
Siema.
Dzień dobry.
Więc tak, jest z nami dzisiaj netheo.
Dobrego dnia.
Jest dzisiaj z nami netheo.
A dzień dobry.
Jest z nami dzisiaj netheo.
Eluwina.
netheo.
Hej.
netheo.
No hi.
netheo.
Cześć.
netheo.
A few moments later.
No i oczywiście netheo.
Witam.
Dobra, to bez przedłużania. A właśnie, jeszcze nie. Poproszę dzisiaj, uwaga, uwaga, o tysiąc pięćset łapek w górę się równa się w kolejny odcinek. Więc tak, mam nadzieję, że wbijemy cel, wierzę w waszą moc, bo pod ostatnim odcinkiem domu, który właśnie w tym momencie nagrywamy, czyli dzisiaj jest poniedziałek, właśnie teraz my to nagrywamy, to aktualnie jest trzy tysiące łapek w górę. Dziękuję wam niesamowicie za to, szczególnie, że po takiej długiej przerwie bez nagrywania zostawiliście coś takiego, to serio wam dziękuję. Dobra, to bez przedłużania zaczynamy! Witam, jesteśmy już na pierwszej arenie z netełami. Ja oczywiście tutaj widzicie moją rolę, tutaj w prawym górnym rogu. I posłuchajcie, czyli wiecie, tutaj...
netheo to morderca.
No, netheo to morderca, napiszcie komentarz netheo to morderca, a ja wam przypnę z netełami w serduszko. No i co, jesteśmy wszyscy netełami, żebyśmy nikt właśnie nie wiedział, kto kim jest. A tutaj nie widać ników, więc to jest piękne, nikt, nikt nie wie, kto kim jest. Czy to na przykład, nie wiem, Misia, Łukaszek, Julkasiowa. I właśnie nikt tego nie wie i to jest piękne.
netheo, kliknij tab, proszę cię.
No, patrzcie, cały serwer, wszyscy ludzie mają tego samego skina, Boże, coś pięknego.
To zróbcie to następny raz na Bedwarsach.
<laughs> Ta, na Bedwarsach, będziemy... Ej, szczególnie jak ktoś jest daltonistą, to wyobraźcie sobie coś takiego, że gracie w Bedwars z tymi samymi skinami, ktoś jest daltonistą nie roz... i widzi czarno-biało i nie wie, który jest który przez te jeszcze skiny. Tup, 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 złoto.
Złoto, złoto.
Że jeszcze
Jak ktoś jak zginę, to netheo jest mordercą.
Dobra.
Ja się dziwię, jak jeszcze ktoś, jak jeszcze wszyscy żyją.
No właśnie. Może ten A F K jest mordercą.
Jak się złoto?
<laughs> Serio?
Ej, wiecie co ja myślę? Ej, wiecie co? Ja chyba wiem, kto jest mordercą. Wiecie, kto jest mordercą?
netheo.
No, no tak, netheo.
Ej, kto to jest?
Ej, a To ja,
Ej, ale ja mam kampę. Ja mam świetną kampę. Ja mam świetną kampę.
Ej, kto jest mordercą w ogóle, bo morderca nie zabije ich.
Kto jest ze mną teraz?
Ej, tutaj może się...
O, to jest za... netheo zabił! Ne- netheo morderca! O nie! Nie! A! Ej, netheo mnie zabił!
No netheo!
To jak możecie zauważyć, wielka bitwa pomiędzy łuczni... O, okej, jesteśmy już na kolejnej arence wraz z Netełami klasycznie.
Złoto.
Ja jestem detektywem.
Okej, netheo jest detektywem.
Detektyw netheo.
Ja jestem.
Ne- ne- netheo jest mordercą?
Okej, teraz pytanie za sto punktów. O niech to spadłem. Pytanie za sto punktów, który netheo jest mordercą?
netheo, ten, ten neteowaty.
Ten, ten zły.
Ten
Ten neteowaty.
Dobra, no to ten netheo to jest morderca. Ten netheo z mieczem to jest morderca, jakby co.
Wow. Wow.
Serio?
Ten, ten wykręcił sobie głowę, nie?
No nie wymyśliłam.
Netheo popełnił samobójstwo.
Ej, w sumie, ej, chodźcie wszyscy na środek! Ej, chodźcie wszyscy na środek, się tak pokażmy. Chodźcie przed Kaliego.
Uważajcie, bo netheo ma podstęp jakiś.
Ale gdzie?
No właśnie, też mi śmierć.
Ale...
Ej, no ja tam chciałam iść, halo. Ktoś mi kampę ukradł.
Ej, chodźcie! Chodźcie, ja mam tutaj ten.
Ale tak trochę pająk.
Ej, netheo zabił.
O, niech to netheo zabija. Nie wiem jak wy, a ja daję prezenty Kaliemu.
Co tu jest?
No nie!
Spokojnie, ufaj mi, ufaj
To ja, to ja, to ja.
Co to jest?
Kto jest?
Ej, najbardziej podejrzany jest netheo.
Ej, ej, czekaj, czekaj. Po drabince ktoś wchodzi. Ej, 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 czekaj, na schodach jesteś. Ej, kto to jest? Ej, czekaj, na moście jesteśmy. Ej, gonić.
Dobra, ja się rozejdę lepiej.
Idę do ciebie, ufaj mi.
Dobra, um, ja cię trzymam z netheo, powierzę, że z nim będzie bezpiecznie. Hej netheo.
A ja właśnie nie ufam żadnemu Neteowi, bo netheo...
Ema.
Cześć, netheo.
Cześć. O, tam są też Neteowie, chodźmy do nich, oni będzie z nimi raźniej.
Zabił.
No okej, ten netheo to jest morderca! Ten netheo to jest morderca! Tamten!
To morderca.
Ja widzę go nie.
O kurde, netheo to morderca jednak. Mieliśmy rację, netheo to morderca, uciekamy stąd!
O! Nie!
Czuję się zabita.
Ja też.
Czuję się taka martwa.
Ja morderca zabił na moich oczach.
Ne Boże, netheo zabija. Je, wiedziałem, że on jest zły. Wiedziałem, że netheo to ten zły człowiek. O nie.
Wiedziałem, że go nie karmić czekoladą.
No. Okej, trzeba, musi się gdzieś schować. No.
Ale kto jest mordercą? Bo już nie, nie
No, netheo jest mordercą.
Wow.
Ej, cheatery. Ja nie wiem, kto jest mordercą.
Dobra, cicho wam.
Też nie wiem.
To, dobra, posłuchajcie.
Ile zostało graczy? Ile zostało graczy?
Em, graczy? Sześciu. Idźcie stąd Neteowie, ja się was boję. Okej.
Was się boję.
Posłuchajcie, skoro teraz aktu... Mogę coś powiedzieć?
Tak.
Posłuchajcie, skoro, skoro aktualnie nikt nam nie przeszkadza, jesteśmy tutaj w kryjów. I jesteśmy na jachcie wraz z Netełami. netheo, o, tamten netheo.
Ja, ja sobie idę popływać.
O nie!
Dzień dobry.
Oj, dobra, netheo wannie, netheo wannie. Posłuchaj. E, teraz będzie, patrz, ja będę twoją kamerą, a ty ruszaj główką, bo ja będę coś teraz mówić. Więc tak, no to dajesz. Posłuchajcie, jeżeli ten odcinek wam się spodoba, to napiszcie w komentarzach, kogo tym razem mamy założyć skiny, jakich osób z Luffy Cufi, z Ekstry lub jakich youtuberów. I kto będzie... Jesteśmy już tutaj na kolejnej arence. No i co, może teraz oni mi dadzą powiedzieć, bo ostatnio mi to bardzo nie wychodzi. Więc tak, posłuchajcie, jeżeli spodoba mi się ten odcinek i byście chcieli więcej Murder Mysterów ze skinami, to piszcie śmiało w komentarzach, kogo mamy tym razem założyć skiny. Jakich osób, jakich youtuberów nawet, na przykład Luferka lub nie wiem jakich. I no, dajcie znać w komentarzach. Kurde, netheo z mieczem, nie! Nie dasz mi w tym raz, kurde no! Ale przynajmniej mi nie przeszkodził, to jest najważniejsze.
No, specjalnie to zrobił.
I powiem wam tyle, to był taki duży tłum netheo.
Ej, o, czekaj.
Na, ty net, na Kurde, netheo z mieczem i wszyscy się rozeszli.
Netheo z mieczem wszyscy się rozeszli. O, patrzcie, Neteowie współpracują. Tylko szkoda, że jeden z nich to morderca. Dobra, tu jeszcze tak sobie pozwiedzam.
Bo co, bo cheater. Dobra, kto jest?
Neteo, o, netheo tutaj jest w swoim pokoju jakimś. O, dwóch Neteów! Wow. Dobra, dwóch Neteów.
Siema netheo.
No.
Nie, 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 nie.
O!
Jest.
Nie, i wygrałam.
Dobra, czyli już tutaj netheo został zamordowany. No to widzimy się na kolejnej arenie. I niech to jest niewidzialny. Wow. Jesteśmy już na kolejnej arence. Jesteśmy w opuszczonym miasteczku Neteów. Wow.
A tu jest cmentarz Neteów.
I to jest kościół Neteów.
Gdzie jest cmentarz?
No to jest cmentarz.
Jest cmentarz rodu Neteów.
Wymarłe gatunki.
Tu jest czaszka netheo.
Tu leży netheo.
A tu jest czaszka netheo, patrzcie jakie podobne.
Też leży netheo.
Dobra,
Ej, no podobne.
Prawie identyczne.
Netheo, nie biegaj za mną.
Ej, chodźcie się spotkamy przy tym czymś dziwnym, bo to jest jakiś ołtarz.
Przy czymś
O, dobra, ej, chodźmy wszyscy, serio. Każdy Neteu, zapraszam tutaj do kościoła, ale nie zabijajmy się. Chodźcie Netełowie do kościoła.
Jakiego kościoła jest tutaj koło stosu?
To ołtarzu. Neteowie to ołtarzu, a nie zabijamy się. Chodźcie.
No, nie zabijaj mordercy.
No.
Ja skaczę.
Tylko podskocz, jak...
Ale wiesz, y, w jakimś kulcie trzeba mieć ofiary.
Skaczę.
Dobra, to zrobimy ruletkę, e, więc tak, wybieram, ten tutaj netheo idzie na ofiarę, jakby co, ten tutaj. O! Dobra, wiemy kto jest mordercą, uciekamy, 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 uciekamy!
Ja nic nie, ja nic nie... Kurna.
Właśnie, teraz widzowie, taki jest sposób na mordercę, jak znaleźć. Boże.
Super.
Ja zrobiłam ładne kółeczko i znowu jestem na stosie.
To jest sposób na mordercę, żeby mnie zabić.
No.
Bo tak ginę.
No.
Naprawdę.
To jest sposób na mordercę, żeby się przed nim uchronić. Ja tutaj ku...
Widzę, widzę.
Boże. Co, co ty nie powiesz?
Wow, nie wiedziałam.
Ej, właśnie nie wiem, czy to jest ten, ten to jest morderca.
Jezus.
Kto jest tym mordercą? Kto to jest?
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Szybko, szybko, żeby on mnie nie znalazł.
Ja sobie stoję na stosie i nikt mi nie przeszkadza.
Kto ma tą marchewę?
Wszystko jest okej? Ja się teraz tak boję, bo nie jest serio, kto jest mordercą.
No nie, już miałem napięty łuk na niego.
Dobra. Kto został? Okej, jest dwóch Neteów.
Pewnie Łukaszek jest.
No co ty?
Zombie cię goni.
netheo jest! Czemu?
Wow.
Co to jest Łukaszek tu?
A, uciekaj, uważaj!
netheo, uważaj, netheo cię goni.
A ja w ogóle tu jest coś...
O nie, to są jeden netheo, jeden na jednego, Boże.
Masz łuk?
Prawdziwy netheo kontra poru...
Ja? Nie wiem, czy ja mam.
Wygra. Kto wygra?
A który
Okej, uciekamy, uciekamy. Eee...
Na pewno jakiś.
A netheo i netheo, dobra.
A w sumie to i tak netheo wygra, więc bez różnicy.
O nie, netheo ma łuk.
netheo, jesteś zwycięzcą! Jesteś.
Rób... <laughs> A ty to mówisz do siebie, czy o mnie?
Do ciebie.
No na pewno jakiś.
Na pewno do Netea.
Boże, ja się tak teraz boję ich chodzić. Kurde!
Ajej.
Dobra, netheo wygrał. netheo wygrał, to jest najważniejsze. Wygrałem teoretycznie.
Teoretycznie.
Teoretycznie, nie praktycznie.
Brawo.
Jesteśmy już tutaj z Netełami.
O nie, to jest piramida Netełów.
No.
Ja cały czas kimś jestem.
Grobowiec.
Jesteśmy aktualnie na przedostatniej już arence, więc wiecie. Dobra. Tutaj będę tutaj z Netełami współpracować.
Współpracować.
Stój.
Dobra, ja jestem tutaj waszym policjantem netełowym.
Hmm? Hej netheo. A wy wiecie, który netheo to netheo?
Kto stoi na szczycie piramidy?
Nie.
To y,
Stoi obok jakiejś dżungli z małpkami.
Ja skaczę tam przy piramidzie.
Wrota, otwórzcie się.
O! Ale mega! Dobra.
Ja skaczę przy piramidzie.
Patrz, otworzyłam
Ja tu idę się chować. Ej, netheo!
F B I, open up.
Gdzie jest jakiś netheo? O hej Neteowie.
netheo.
Ja jestem niewinny, wiesz.
Ej, ej Neteowie, chodźcie tutaj na chwilę.
Już nie.
Ja się
Ale gdzie jest tutaj?
A ja się boję.
Dobra.
O!
O!
O! O! O kurde.
Ej, jaki netheo zginął?
Ej, netheo, tutaj, jak się nazywasz? O nie!
Boże, kto?
Na dół, na dół wszyscy.
Ale wy jesteśmy głupi.
Ja cię. Ej, to się, to się serio robi niebezpiecznie, coś tak czuję. Okej, uważam, spokojnie. E, może i nie mam łuku.
Ale masz.
Boże, gdzie jest ten netheo?
Netheo.
Na piramidkę.
Myśl jak netheo.
To ma łuk.
Dobra. Dobra, może podamy, podamy to jest morderca.
Nie podchodzić, bo strzelę.
Bo strzelę?
O, to ty to już lepiej nie idę. Jak coś, może to ty jesteś mordercą. Ej, może tamtą zabijemy i się przekonamy.
To jest na piramidzie.
Tamtego, nie tamtą.
Czyli jest na piramidzie.
O, do, chodź tu, bo masz łuk, chodź.
netheo mówi, że wszystkie netheo to kobiety, bo tamtą.
Dobra, ja idę do Pogolda, bo tu jest,
<laughs> Nie, nie, nie.
Morderca też może mieć łuk.
No właśnie.
Ja go podniosłam z tego zginiętego.
Ale ten drugi, ten drugi co ma łuk, to może być morderca.
Nie.
O mój Boże, zostało tylko pięciu Netełów.
Zejdźcie wszyscy.
Ej, bo co idę na piramidę, mnie nie zabijajcie, proszę. Nie zabijajcie mnie.
Mateusz na
Ja też mam łuk. Dobra, nie.
Odsuńcie się ode mnie na sto kratek.
O nie, uwaga! Uciekajcie!
netheo!
Co za ostatni?
Netheo ma zeza.
Tak!
Netheo ma
Nice, wygrałem, netheo to wygrał, brawo ja! Dobra, jesteśmy już na ostatniej oto arence. Jesteśmy znowu w biurze, tam ci się wszystko zaczęło. Ja cię, tutaj się to wszystko zaczęło.
Dobra.
Mogę ci ufać,
Wszystko się dobrze skończy.
Cała sprawa ze mną.
Wyginione gatunki netheo muszą przeżyć.
O, cześć netheo, mogę ci ufać?
O,
Nie.
Tak?
Który to nie? Ja jestem ja shiftuję.
Komu ja mogę ufać?
Katę i shiftuję.
O nie. Boże, się tak teraz was boję, Netheowie. Idźcie mi stąd.
Ty, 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 ty. Mogę ufać?
Ej,
Nie, proszę pana, ja bezpieczna jestem.
Co to jest tą trójką na tych yy,
O.
Mogę ufać?
Idu, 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 idu.
O niech to już to jeden netheo umarł. No nie, nie, nie.
Czas, czas na pogrzeb?
O niech to czas na czystkę. O netheo tutaj. netheo kolej.
No Uważajcie.
Co to jest?
Widzę mordercę. To uważaj.
Nie podchodźcie do mnie, ja was proszę.
Ej, Co to jest w tym zbiorowisku?
Już mnie nie ma.
Widziałem mordercę, jak on wychodził.
Idu, idu, idu.
To shiftuję teraz Katę.
Dobra, ktoś za mną idzie?
O, siema Idu.
To nie, ale
Jaka Idu? Jesteśmy neteami, nikogo nie ma.
Właśnie.
O, ja przecież jestem netheo, co ty mówisz? Tylko netheo.
Na drugi ma Idu, na, na pierwszy netheo.
Właśnie, netheo, Idu, netheo.
netheo, Idu, netheo, dobra.
Na, na pierwsze imię netheo, na drugie y, Idu, na nazwisko netheo.
Jeszcze siedmiu. Ej, dobra, cała siódemka zapraszam na środek, rozstrzygniemy to jak prawdziwi mężczyźni. Okej, jednak szóstka, cała szóstka. Dobra, piątka na sam środek, zapraszam.
Chamskie.
Dobra, to czwórka i jeden morderca, zapraszam. No to chodźcie.
Nie, bo ja się kryję.
No dobra. O nie, to jest pewnie morderca, więc ja sam też idę. Macie rację, nie warto dla Neteów się poświęcać.
Super. Ale dla, twoi dla twojego kanału warto.
No, dla mojego... <laughs> Boże.
Za tobą, za tobą, netheo, za tobą.
O! Dobra! Już.
Hero netheo.
Ja tak, ja myślałem, że ty nie wiem kto.
Ja się kryłem.
Dobra. No to teraz idziemy na lobby się pożegnać. Raz Neteami chcieliśmy wam podziękować za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, pięć tysięcy, co ja mówię, tysiąc pięćset łapek w górę, to równa się kolejny odcinek na sto procent. Oraz napiszcie w komentarzu, jakich tym razem chcecie, żebyśmy mieli skiny, jakich osób. Więc tak, ja byłem netheo, byli ze mną Neteowie. Pa pa!
Pa, pa.